Witam wszystkich, cześć. Słuchajcie, chciałem dzisiaj z wami porozmawiać na taki temat, nie obcy na pewno dla tego kanału i dla ludzi, którzy go oglądają, ale nie tylko. Temat migracji, a bliżej temat powrotów do Polski. Ogólnie cały kanał jest z tym związany, ale dzisiaj troszkę, słuchajcie, o takich statystykach chciałem wam powiedzieć. No bo okazuje się, że według statystyk, zaznaczam, to są tylko statystyki, w ostatnim roku, to są dane jeszcze rzecz jasna za 2020 rok, okazuje się, że rekordowa liczba Polaków wróciła do Polski. Największa od czasu wejścia Polski do Unii Europejskiej. A skąd mam te dane? Zaraz Wam powiem oczywiście, dam odnośniki. Od razu uprzedzam, bo zarzucaliście mi w jednym z poprzednich odcinków, że daję odnośniki do polskich stron, a w Polsce polskie media oczywiście podają nieprawdziwe informacje i tak dalej. Słuchajcie, wszędzie są media, gdzie podają nieprawdziwe informacje i zapamiętajcie, że każde medium ma swojego właściciela. Czy to jest TVP1, czy to jest TVN, czy to jest BBC w Anglii, to zawsze będzie jakaś propaganda siana w każdym medium. Jak myślicie, że w Anglii nie ma propagandy, to się bardzo mylicie. W każdym państwie na świecie jest propaganda w mniejszym lub większym stopniu. No więc odnośniki będą też tym razem i do angielskich mediów, a głównie do angielskiego odnośnika GUS-u, czyli Głównego Urzędu Statystycznego, czyli ONS-u, Office for National Statistics. Chyba ONS to jest skrót właśnie od tego, ale nie jestem pewny. Tutaj słuchajcie, tak a propos, przechodzimy koło takich ogródków działkowych. To tak na marginesie, jeżeli będziecie ciekawi, co tam w tle się pojawia. No i tak, okazuje się, że w poprzednim roku rekordowo dużo nas wróciło, a najwięcej tych osób okazuje się, że wróciło właśnie z Anglii. No i tak, według oficjalnych danych, może zaczniemy tutaj od danych z GUS-u.
176 tysięcy. Tyle ludzi wróciło na stałe do Polski. Oczywiście tutaj chodzi o kraje z Europy, konkretniej z Unii Europejskiej. Jeszcze wtedy Wielka Brytania w niej była oficjalnie. Znaczy no nie była, ale to był okres przejściowy i jeszcze dane podawali. Więc z tych 176 tysięcy 164 tysiące ludzi to byli Polacy wracający z Wielkiej Brytanii. Czyli bardzo duży odsetek ludzi to był właśnie osoby wracające z Wielkiej Brytanii. Dodajmy, że to nie były tylko osoby, które wróciły, tylko to jest saldo netto, czyli ludzie, którzy wrócili, minus ludzie, którzy wyjechali. Czyli dajmy na to, jeżeli 200 osób wróciło, a 50 tysięcy wyjechało, no to to jest wszystko uwzględnione. No i wtedy to saldo wyniesie 150 tysięcy. To tak, żebyśmy się rozumieli na 100%. Czyli bardzo dużo to jest to 164 tysiące osób, ale to są dane według GUS-u, Głównego Urzędu Statystycznego w Polsce. Jakie są dane ONS-u, czyli tego odpowiednika GUS-u polskiego, czyli taki angielski GUS, można powiedzieć, ONS. Według ONS-u Wielką Brytanię opuściło 162 tysiące osób polskiego, znaczy no nie polskiego pochodzenia, tylko Polaków. No to GUS mówi, że 164 tysiące, ONS, że 162. Czyli okazuje się, że liczby są bardzo zbliżone. 2000 osób tylko jest różnicy, czyli jak na taką liczbę, to stosunkowo niedużo. Dodatkowo ONS mówi, że na koniec 2020 roku 738 tysięcy Polaków mieszkało w Anglii na stałe.
Czyli, no, tak jak powiedziałem, mniej o 162 tysiące w stosunku do końca roku 2019. I uwaga, aż o 283 tysiące mniej to było osób niż w szczytowym okresie, czyli na koniec 2017 roku, bo wtedy żyło nas w Wielkiej Brytanii najwięcej, a było to 1 021 000 obywateli. Czyli zobaczcie, jak ta liczba się znacznie zmniejszyła. Jeżeli chodzi o takie ciekawostki co do tych liczby Polaków w UK, no to na koniec 2020 roku mieszkało 691 tysięcy Polaków urodzonych w Polsce, co oznacza, że spośród tych 738 tysięcy, które zamieszkiwało UK, aż 47 tysięcy to byli Polacy urodzeni już w Wielkiej Brytanii. Tak, słuchajcie, wyglądają te statystyki. No powiem Wam tak, czy w ogóle wierzyć w takie dane, czy nie. No jeżeli Polski Urząd Statystyczny i angielski, znaczy no ten z Wielkiej Brytanii, bo to nie jest tylko angielski, tylko z całej Wielkiej Brytanii, mówią bardzo podobnie, podobnym głosem, różnica jest tylko 2000, tak jak powiedziałem, no to moim zdaniem no wypada w to wierzyć. Czy to w ogóle jest prawda? No to możecie też sami gdzieś tam zobaczyć, mieszkając w UK, bo ja jak jeszcze mieszkałem, no to wyraźnie było widać, że tych Polaków jest mniej. Chociażby gdzieś tam w polskich sklepach można było to zauważyć. No chyba to była taka... Ja na przykład najbardziej zauważyłem to, jeżeli chodzi o polskie sklepy, no bo faktycznie wydaje mi się, że tych ludzi tam było znacznie mniej. Więcej było na przykład Rumunów i dużo w ogóle takich sklepów się pootwierało, nie takich typowo polskich, tylko takich dla ludzi z całej wschodniej Europy, czyli razem dla wszystkich, dla Polaków, Litwinów, Rumunów i tak dalej. Wiem, że też na przykład w kościołach było zdecydowanie mniej osób. Po prostu chodziło na mszę, uczestniczyło w nabożeństwach w niedzielę niż wcześniej, kiedyś. Po znajomych też wiem, no faktycznie w tym 2020 roku było sporo takich osób, które ja znałem, czy znam do tej pory i które wyjechało z Anglii, no w większości ci ludzie wrócili do Polski, bo to oczywiście nie jest powiedziane, że wszyscy ci ludzie z tych podanych liczb, którzy wrócili, no to wrócili do Polski. Część z tych ludzi oczywiście wyjechała gdzieś dalej na emigrację. No i tak, też zastanawiające jest to, jakie będą dane za ten obecny rok, 2021. Mnie to o tyle ciekawi, że ja właśnie w tym roku wróciłem. No i w tym roku powiem Wam, że już nie było, przynajmniej wśród tych moich znajomych, aż takiego odpływu ludzi. W 2020 roku na pewno wśród moich znajomych zdecydowanie więcej osób zdecydowało się na powrót. Powiem Wam jeszcze taką ciekawostkę. Jak przyjeżdżałem w 2014 roku do Anglii, to tam w tej mojej firmie, gdzie ja pracowałem, no to mogło pracować, nie wiem, może około 50 Polaków. Jak ja wyjeżdżałem i na dzień dzisiejszy ta liczba jest podobna, to jest mniej już niż 10 osób. Nie powiem Wam dokładnie ile, ale to było tam 7, 8, góra 9 osób z Polski tam zostało. No więc zobaczcie, jak duża zmiana, ile Polaków ubyło w samej tylko mojej firmie. Aha, no i w ogóle co sprawiło, że w tym 2020 roku tak dużo osób akurat wróciło? No oczywiście, jak pewnie wielu z Was zdaje sobie sprawę, były to głównie dwa czynniki, które sprawiły, że ten 2020 rok był taki rekordowy. Po pierwsze, to zdecydowanie Brexit. Dużo osób już wcześniej miało to zaplanowane, że po Brexicie wróci do Polski lub wyjedzie gdzieś dalej na emigrację. No i ten 2020 rok to był jeszcze taki rok przejściowy. Do czerwca teoretycznie można było składać te wnioski o status osoby osiedlonej, więc dużo osób właśnie z tego względu się zdecydowało na wyjazd z UK. A drugą taką przyczyną, no to był koronawirus i pandemia. W pewnym momencie na rynku pracy zrobiło się krucho. Gdzieś tam wiele osób w panice i w pośpiechu zaczęło wracać do Polski, jak ta pandemia się zaczęła. No, ja tak nie zrobiłem, chociaż też przez chwilę miałem taką myśl, ale zostałem.
No i wyszło mi to i na dobre, i na nie, no bo w sumie jakbym wrócił rok wcześniej, to te ceny materiałów budowlanych aż tak bardzo by mnie nie dotknęły, to raz. Podwyżki oczywiście, chodzi o podwyżki cen materiałów budowlanych, ale z drugiej strony no, 3 miesiące siedziałem na tym furlough, miałem płacone 80%, no i w jakimś tam stopniu to mi wyszło na plus, bo jakbym w tamtym momencie wrócił do Polski, to o jakiejś tam pracy pewnie na jakiś okres mógłbym zapomnieć, no bo to był taki okres, no, że po prostu firmy nie zatrudniały, bo nie wiedziały same, co będzie się działo. Są też oczywiście, jest też dużo innych przyczyn, dlaczego Polacy wracają. Gdzieś tutaj będziecie sobie mogli zobaczyć filmik, dlaczego my się zdecydowaliśmy na powrót do Polski. No i tam są podane różne takie punkty, dlaczego w punktach to jest opisane, dlaczego ludzie wracają do Polski. Dodam tylko może dlatego, że tam akurat nie powiedziałem o tym, dużo ludzi też wraca dlatego, że na przykład za rodziną gdzieś tam tęskni. No ja tą swoją najbliższą rodzinę miałem akurat w Anglii, więc z tym nie było aż takiego problemu. No miałem, wiadomo, że ta dalsza troszkę rodzina została w Polsce i też fajnie na przykład jest gdzieś tam na święta pojechać do rodziny, pogadać i tak dalej, pobiesiadować. No i tak to wygląda, słuchajcie, z mojej perspektywy. No powiem Wam, że naprawdę dużo osób według tych statystyk wyjechało z Wielkiej Brytanii. Jak widzicie, w szczytowym okresie było 1 021 000, a teraz zostało już tylko 738 tysięcy i to tylko na przestrzeni 3 lat. Ta liczba spadła tam o prawie 240 tysięcy, no to jest bardzo dużo. Więc widać, że przede wszystkim no ja jednak uważam, że to Brexit miał taki wpływ na wiele osób. Między innymi no ja też z jakiegoś tam względu gdzieś tam to uwzględniłem ten Brexit. To tak naprawdę po tym referendum podjąłem taką ostateczną decyzję, że tak, wracam na 100%. Skoro mnie tu nie chcą, to wracam. No i słuchajcie, i tak, napiszcie wy mi w komentarzach, jak to właśnie, co wy o tym myślicie, czy faktycznie te statystyki są takie, jak je podają, czy może gdzieś tam nie do końca to jest prawdziwe. No bo z drugiej strony jestem też ciekawy, jak oni to liczą. No bo jak wiecie na przykład o ten status osoby osiedlonej zdecydowanie więcej Polaków złożyło wnioski niż wynikałoby to z tego, że mieszka na tą chwilę w UK. Z czego to może wynikać? Między innymi z tego, że wnioski poskładali też ci, którzy wyjechali już do Polski i zrobili to tak na wszelki wypadek, jak na przykład ja. Część z tych ludzi składało te wnioski już z Polski. Nie wiem, jak to robili, na jakiej to zasadzie działało, ale wiem, że dało się to zrobić, bo znam ludzi, którzy tak zrobili. Byli już w Polsce tam rok czy dwa, a pomimo wszystko złożyli ten wniosek i dostali taki status, więc tymi akurat po prostu liczbą tych wniosków, która została złożona, niektórzy ludzie też dwa razy składali, albo przez pomyłkę, albo ich wniosek został odrzucony, więc tymi akurat wnioskami, liczbą tych wniosków, to ja bym się akurat tak nie sugerował. No bo na tej podstawie na pewno nie można określić, ile ludzi, ile Polaków, czy nawet ile ludzi z Unii Europejskiej mieszka w tej chwili w UK. Więc tak, dajcie łapkę w górę dla zasięgów i w ogóle z mojej ciekawości też napiszcie komentarz, bo ja chciałbym się dowiedzieć, czy faktycznie tyle osób gdzieś tam z waszego grona, z rodziny, przyjaciół, znajomych też zdecydowało się na powrót. I napiszcie też, ile z tych osób zdecydowało się na powrót do Polski, a ile zdecydowało się gdzieś tam na dalszą emigrację. No i to tyle w zasadzie, taki odcinek bardziej o takim temacie, no myślę dosyć ciekawym, że w dosyć szybkim tempie nas ubywa w tej Wielkiej Brytanii. Ja znam też sporo osób, które szykują się dopiero do powrotu, więc pewnie ten trend zostanie, ale myślę, że on zdecydowanie wyhamuje, bo jednak no dużo ludzi, którzy tam mieszka, no to tam po prostu osiedli na stałe i oni już raczej nie wrócą. I fala powrotów, która już była, to ja myślę, że to się nie będzie nasilać i będzie maleć, że ta fala powrotów już po prostu minęła. Będą wracały jakieś osoby, ale to nie będzie aż tyle jak przez ten rekordowy ostatni rok, no przez te w ogóle ostatnie lata. Więc takie jest moje zdanie. Napiszcie, jakie jest wasze. Zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie. I oczywiście trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich. Hej!